Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach z fizyki w klasie siódmej. Nadal jesteśmy w termodynamice i zajmujemy się dzisiaj zmianami stanów skupienia ciał. Dla przypomnienia z drugiego działu, który mieliśmy w tym roku szkolnym, podczas omawiania budowy wszystkich substancji, tak, z czego są one zbudowane, no to mówiliśmy, że wszystko jest zbudowane z atomów oraz wymienialiśmy sobie podstawowe stany skupienia. No i oczywiście dla przypomnienia mamy trzy podstawowe stany, czyli ciała stałe, ciała ciekłe oraz ciała gazowe, nazywane również lotnymi. No i dzisiaj będzie do nas interesowały zmiany tych stanów, tak? Ponieważ musicie wiedzieć, że wszystkie substancje, wszystkie ciała, no może nie, no wszystkie prawie praktycznie, mogą występować w trzech stanach skupienia, ale to wszystko jest uwarunkowane od tego, z jaką temperaturą mamy do czynienia. No i zacznijmy to sobie jakoś schematycznie przedstawiać, czy nie będziemy wybiegali do czegoś innego niż to, co macie w podręczniku i będziemy sobie to też przedstawiali w postaci takiego trójkąta. Tak, wyobraźcie sobie, że mamy tutaj taki trójkąt, jakiś równoboczny i teraz w wierzchołkach tego trójkąta wypiszmy sobie stan skupienia, tak? Stan, powiedzmy tutaj stan ciekły, stan gazowy, gazowy i stan stały. No dobra, mamy trzy podstawowe stany skupienia tutaj wypisane, to są w takim trójkącie. No i teraz będziemy sobie tutaj na tym trójkącie przedstawiali, jak się nazywają zjawiska, tak? Dzięki którym może zajść zmiana stanu skupienia. No i tutaj najlepszym takim przykładem dla nas do omawiania tych przejść będzie woda, ponieważ woda w stanie ciekłym to jest po prostu woda. Woda w stanie gazowym <clears throat> to jest para wodna. Między innymi taka, którą my wydychamy. A ją zauważyć dopiero można, kiedy jest chłodno. Chłodno na zewnątrz i kiedy wydychacie powietrze, to widać taką parę trochę gęstszą, tak? Ale my za każdym razem, kiedy robimy wydech, wydychamy po prostu taką parę wodną. Czyli woda w stanie gazowym to para wodna, a woda w stanie stałym to jest po prostu tak zwany lód. No i teraz na tej podstawie będziemy sobie omawiali te przejścia. Pierwsze przejście, powiedzmy, że chcemy ze stanu stałego przejść bezpośrednio do stanu ciekłego. Czyli z przykładowego naszego z lodu chcemy zrobić wodę. I ten proces nazywa się po prostu topnieniem.
Topnienie. Podczas topnienia <clears throat> musieliśmy zwiększyć temperaturę danego ciała po to, żeby zaszła zmiana, takie, tak? Z lodu, żeby stała się woda. Dobra, i ten proces nazywamy topnieniem. W tym procesie musi zajść takie dołożenie, tak? Podwyższenie energii, czyli podwyższenie temperatury. Mamy też proces, który jest tutaj odwrotny. Jeżeli byśmy chcieli z wody zrobić lód, czyli przejście ze stanu ciekłego w stan stały, to nie jest nic innego jak tak zwane krzepnięcie. Krzepnięcie. Nie ma czegoś takiego jak zamarzanie, tak? Nie mówimy o zamarzaniu, nie ma po prostu takiego słówka. Tak możemy sobie mówić potocznie. Natomiast fachowo nazywa się to procesem krzepnięcia. No i z krzepnięciem mamy do czynienia nie tylko wówczas, kiedy z wody ma się zrobić lód, ale również wówczas, kiedy powiedzmy ktoś z Was skaleczy się, tak? Skaleczy się na dłoni, gdziekolwiek indziej i teraz ta wyciekająca krew ma stan ciekły, tak? Jest w stanie ciekłym i teraz w procesie krzepnięcia po jakimś czasie robi się z tego taki skrzep, który my nazywamy też potocznie strupem. No dobrze, te dwa przejścia mamy. Teraz weźmy się za następne przejście. Powiedzmy, ze stanu ciekłego chcemy przejść w stan gazowy bezpośrednio. Czyli mamy wodę i z wody chcemy zrobić parę wodną. Czyli przykładowo, jakbyśmy wzięli sobie jakiś pojemnik, w tym pojemniku oczywiście wodę, przypominam, że takimi kreseczkami oznaczamy wodę, chyba że macie niebieską kredkę i sobie zamalujecie, ale kreseczki oznaczają wodę, w środku jakąś ciecz. No dobra, mamy tą wodę i palnikiem zaczynamy podgrzewać. Już po krótkim momencie, nawet bez podgrzewania, tak? Pewne cząsteczki wody, które się znajdują tutaj na powierzchni tej tafli wodnej, one się zaczynają odłączać od całej powierzchni wody i zaczynają ulatywać. I teraz te ulatujące cząsteczki wody my nazywamy po prostu parą wodną. My przy dogodnych warunkach jesteśmy w stanie tę parę wodną zobaczyć. Na przykład, kiedy gotuje się woda w czajniku, No tą parę, która wylatuje, widzicie, tak? Nawet jeżeli czajnik jest z gwizdkiem, tak? To ciśnienie wytwarzane przez parę wodną, ono powoduje, że gwizdek zaczyna nam piszczeć i wiemy, że się po prostu woda już zagotowała. No dobra, wylatuje nam. Czyli ze stanu ciekłego, z wody, zrobiła się para wodna. Dlaczego? Ponieważ dołożyliśmy tutaj temperatury. I taki proces, tak, tworzenia się z wody pary wodnej nazywamy parowaniem. To jest parowanie. Parowanie. Czyli innymi słowy mówimy, że woda paruje, tak? A w sumie po jakimś czasie nawet wyparuje, bo zauważcie, po każdej burzy nawet, kiedy zostają kałuże, to te kałuże po pewnym czasie znikają. Cała woda, tak, która spadnie momentalnie, nie jest w stanie mu wchłonąć, nie jest w stanie wsiąknąć w ziemię, tak? Część wsiąknie, ale duża część tej wody później wyparuje. Ona z powrotem wraca do atmosfery i mamy taki obieg tej wody w środowisku, prawda? Dobra, ale mamy tutaj ze stanu ciekłego w stan gazowy, no a odwrotny taki proces, czyli z pary wodnej jakbyśmy chcieli zrobić wodę, tak, to wystarczyłoby, że byśmy na tym rysunku tutaj umieścili sobie jakieś ciało, przykładowo chłodne. Powiedzmy, że nawet lusterko czy jakieś szkło. I teraz para wodna, ona tutaj ma wyższą temperaturę, tak? Dlatego się te cząsteczki odłączyły, ale teraz padając na powierzchnię chłodnego szkła, oddają część swojej energii do szkła, ale jak zmniejszają swoją energię, to znowu z pary wodnej robi się po prostu woda, po prostu. Taka, no jak chuchniecie czasami na lusterko, tak? Mamy parę wodną, która się skropliła na tym lusterku i dlatego też takie przejście fazowe nazywamy tutaj skraplaniem. Skraplanie, czyli przejście bezpośrednio ze stanu gazowego w stan ciekły. Czyli to są przejścia, cztery przejścia, z którymi nie macie problemu, z których potraficie bez nauki nawet mi tutaj wymienić, tak? Natomiast tutaj dwa pozostałe to są nadal przejścia, tak? Nadal procesy, z którymi mieliście do czynienia i macie czasami, ale zapewne nie wiecie, że mają taką, a nie inną nazwę. No i tutaj sobie wprowadzimy te dwie nazwy. Pierwsze przejście, powiedzmy, że zrobimy sobie przejście ze stanu stałego w stan gazowy. No tutaj przykładem takiego przejścia będzie na przykład wywieszenie mokrych rzeczy na mróz.
Czyli jeżeli ktoś sobie zrobił pranie w zimę, wywiesił to te rzeczy na zewnątrz, no oczywiście woda, która jest zgromadzona w tym ubraniu, to te cząsteczki wody momentalnie zamarzają, ale też bardzo szybko zamieniają się bezpośrednio w parę wodną z pominięciem stanu ciekłego, tak? Czyli zamarznięte kropelki wody momentalnie zamieniają się w parę wodną, która się unosi z tego ubrania. No i takie rzeczy wyrzucone na mróz po pewnym czasie, kiedy je ściągniemy z powrotem do domu, są suche. No i teraz taki proces my nazywamy resublimacją. Przepraszam, sublimacją. Nie resublimacją. Sublimacja. Sublimacja. No i teraz sublimacją. Przykładem sublimacji jest między innymi to, że kiedy badano powierzchnię Marsa, tak? Czy tam możemy zasiedlić tą planetę, czy też nie, to wyszło, że miliony lat temu na Marsie były pokłady wody, no i dzisiaj te pokłady wody są pod powierzchnią, a głównie zebrane pod czapami polarnymi, tak, z suchego lodu na Marsie, ale czasami bywa tak, że te pokłady wody, które tam się znajdują głęboko, od czasu do czasu troszkę tej wody wypłynie na zewnątrz, a ponieważ są tam niskie temperatury, to ta woda momentalnie krzepnie, tak? Chciałem też powiedzieć, że zamarza. Krzepnie, czyli zamienia się w lód, który momentalnie wyparowuje. Czyli tam mamy też do czynienia z sublimacją. O. Sublimacją. No i teraz ten proces odwrotny do sublimacji, podczas którego powstaje między innymi u nas na Ziemi szron, o, taki kolor zielony. To będzie proces odwrotny. No i tak w języku polskim jest, że jeżeli coś jest odwrotnego, to zazwyczaj dajemy przedrostek re, tak? Więc mamy resublimacja. Resublimacja. Przykładowo też start i restart, tak? To coś przeciwnego do siebie. Resublimacja, jak powiedziałem, w tym procesie powstaje m.in. szron, czyli jeżeli mamy w atmosferze dużo, dużo pary wodnej i jeżeli momentalnie obniżymy temperaturę w danym otoczeniu, to ta para wodna, czyli stan gazowy, przekształci się bezpośrednio w stan stały. I to właśnie ten proces nazywamy resublimacją i w takim procesie powstaje m.in. szron. No dobrze. To tyle a propos przejść między stanami skupienia ciał.
Poprosiłbym, żebyście w swoich zeszytach wpisali właśnie taki temat, jak tutaj mamy, zmiany stanu skupienia ciał, oraz w zeszycie wykonali taki trójkąt z nazwami przejść fazowych między danymi stanami skupienia. A jutro zajmiemy się czymś bardziej może skomplikowanym, by się wydawało, ale też łatwym. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i do usłyszenia na następnych zajęciach.